Witajcie moi wierni widzowie i nowi, którzy przyszliście na ten kanał. Dzisiaj film troszeczkę inny niż zwykle, bez jakiejś głównej myśli czy głównego przesłania, ale chcę Wam odpowiedzieć co nieco na Wasze komentarze, pytania, czyli takie aktualności i sprawy organizacyjne. Kanał, który oglądacie, no, jest już starym kanałem. W tym roku stuknie mu dziesięć lat. Natomiast liczba widzów w ciągu ostatnich dwóch miesięcy tego kanału się potroiła. No, z czego cieszę się bardzo, jestem jednocześnie Wam wdzięczny za wszystkie pozytywne komentarze, czy w ogóle komentarze celne, pobudzające do myślenia, które zostawiacie. I chcę się Wam tutaj do kilku odnieść, takich, którzy, które przewijają się często. Pojedziemy powiedzmy od, poczo- znaczy od początku, od najświeższych. <clears throat> Kasia pisze. Jesteś super, myślę tak samo. Czy można się z Tobą jakoś skontaktować prywatnie? Mam parę pytań. Pozdrawiam, Kasię. Słuchajcie, zawsze y, kontakt do mnie znajdziecie w zakładce About na kanale. Tam jest mój e-mail, który staram się sprawdzać i czytać i odpisywać. Jeżeli nie dostaliście odpowiedzi, to znaczy, że e-mail albo nie doszedł, albo coś innego zaszło i należy się dobijać dalej. Ja odpowiadam praktycznie na sto procent wiadomości, które dostaję. <clears throat> Dlatego nie należy się tym sugerować, że się napisało i nie dostało odpowiedzi. To jest sprawa pierwsza. Można się kontaktować na różnych kanałach. Jak wejdziecie sobie na baner tego kanału i klikniecie, tam jest link bezpośrednio do mojego projektu Księstwo Wichrowych Mórz i do strony oficjalnej szklany zamek kropka p l. Ym, oprócz tego Księstwo Wichrowych Mórz w Google i znajdziecie fanpage facebookowy razem z wszystkimi grupami podzielonymi tematycznie, gdzie znajdziecie wszystko, co może Was interesować w związku z naszą społecznością, z naszymi zasadami, które wyznajemy i ogólnie z tym stylem życia, który ja propaguję. Jeżeli ktoś nie ma Facebooka, wtedy strona oficjalna, tam też yy, wszystkie podstawowe, najważniejsze informacje wraz z, z możliwością kontaktu są zawsze wypisane.
Czytamy dalej. Komentarz. Komento pisze. Masz jakieś przemyślenie, jak sobie z teściem ułożyć relację? Ostatnio miałem z nim spinę i już o milimetr by szło na noże. On oczywiście wpada raz na kwartał i prawi morały i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to jest pytanie, które takie bardzo pojemne, mianowicie odnośnie dawania rad. Ja staram się wzorem mojego mistrza nie dawać rad ludziom, których nie znam osobiście, dlatego że z dawaniem rad trzeba być bardzo ostrożnym, bo w przypadku człowieka, człowiek jest bardzo złożoną istotą i ogólnie ym, sytuacja, w której się przeważnie znajduje, też ma mnóstwo różnych didaskaliów, o których ja najprawdopodobniej nie mam pojęcia. I czasem jedna, jeden drobny niuansik, jedna drobna informacja, która może mi braknąć, przekreśli zasadność całej rady. Dlatego tego nie robię. Natomiast czy w ogóle ludziom w związku z tym nie doradzam? Nie, doradzam, tylko doradzam ludziom, co do których mam szeroki obraz ich, ich życia i znam ich po prostu osobiście. W ten sposób jest mi łatwiej i jakość tych rad jest dużo wyższa. Dlatego stąd jakby płynie kolejny wniosek w związku z, jakby z, z misją kanału. Ten kanał był pomyślany jako dodatek, nie do projektów moich. On nie był pomyślany jako kanał sam w sobie, który ma odnieść sukces, który ma, nie wiem, nazbierać subskrybentów, komentarzy, zmonetyzować się, wypromować gdzieś tam i, i stworzyć jakąś jakość samą w sobie, tylko był to dodatek planowany do stylu życia i do pewnej drogi, którą wy możecie podzielić. Jak możecie tą drogę podzielić, no to tak jak wspomniałem wcześniej, odsyłam do stron y, projektów moich czy naszych, y, razem z ludźmi, którymi, z którymi je tworzę. I na, tej, na tych zasadniczych stronach, czyli na stronie szklany zamek kropka p l i na profilu facebookowym Księstwa Wichrowych Mórz, znajdziecie w przypiętych, widocznych miejscach, na stronie facebookowej to jest taki post z żarówką przypięty, na stronie oficjalnej to są nasze zasady i prawo wypisane oraz wartości. Znajdziecie taki roadmap, czyli gdzie iść, jak po kolei, jakie czynności wykonać, co posprawdzać, żeby móc się w naszej społeczności znaleźć i żeby móc korzystać z przywilejów, które ona daje. Co to są za przywileje? Jest to to, co my tutaj tworzymy, to jest społeczność ideowa, czyli jeżeli przelecicie się po wszystkich tych filmach, które nagrałem w ciągu ostatniego, powiedzmy, roku, z tymi najważniejszymi postulatami, najważniejszymi um, wartościami, zasadami, um, sposobami, jak się po życiu poruszać, my to staramy się tutaj wcielać w życie, czyli W momencie, kiedy chcesz dokonać tej zmiany jakościowej i czujesz się gotowy czy gotowa, że te wszystkie punkty już rozumiesz, wierzysz w ich zasadność, starasz się realizować, wtedy możesz spokojnie do nas dołączać. W jaki sposób fizycznie, praktycznie to można zrobić, macie opisane w tych postach i w tych zbiorczych informacjach. I do tego Was zachęcam, dlatego że to sobie zobaczymy, dlaczego w kolejnych komentarzach, dlaczego to uznałem za najlepszą drogę niż robienie z tego kanału poradni psychologicznej albo kozetki psychoanalityka. Spiderman pisze. Fajnie się Ciebie słucha, musisz mieć bardzo obszerną wiedzę. Pozdrawiam z Polski. Beno pisze, również dzięki. Fajnie gościu, że nagrywasz, obejrzałem wszystkie Twoje materiały i wiele się w... wyjaśniło. Moja świadomość też większa, ale do poziomu, jaki Ty sobie reprezentujesz, jeszcze długa droga. Grzegorz pisze, samą prawdę człowieku, człowieku prawisz. Słuchajcie, to jest dla mnie najlepsza nagroda za to, że to, co, czym ja się z wami dzielę, że to w waszym życiu działa. To mi wystarcza, słuchajcie. Ja nie oczekuję od was zapłaty finansowej, tak jak to wiele razy mówiłem, nie monetyzuję kanału, nie daję <clears throat> rad za pieniądze. Daję rady dla naszych ludzi, czyli dla ludzi, którzy chcą ten model powielić. No niekoniecznie oni muszą być w Italii. Oni równie dobrze mogą sobie siedzieć w innych krajach. Natomiast to są ludzie, którzy rezonują z naszą energią, z naszą energetyką. I to wszystko, wszyscy ci ludzie są naszymi sojusznikami. I z takimi ludźmi się staramy trzymać i z takimi ludźmi budujemy ten lepszy świat, który ma być alternatywą dla tego wszystkiego, co ciemne siły <laughs> próbują nam zabrać, ograniczyć i stworzyć świat na, na wzór czy na moduł, na modłę takiego obozu koncentracyjnego. To jest wszystko coś, przed czym my bronimy się w sposób ideologiczny, duchowy, jak wam wielokrotnie tłumaczyłem. Czyli my czyścimy siebie, równamy do pewnych wartości i się w tym jednoczymy. Ludzie, którzy są z nami jednoczeni, oni to ciągną w sposób automatyczny. Nawet nie trzeba im tłumaczyć, tylko po prostu obserwując innych, ym, czują, w jakim kierunku należy iść, żeby temu opór postawić i żeby przede wszystkim własne życie móc zmienić na lepsze. Także jeszcze raz dzięki za wszystkie te wspaniałe słowa, że super content, że doceniacie, że cieszycie się, że mogliście posłuchać czegoś unikatowego w czeluściach YouTube'a.
Jestem Wam wdzięczny za to. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze. Dziękuję za polecanie mnie dalej. Nie dlatego, żeby tam napęczniały liczniki, czy, czy łapki, czy jakieś tam inne statystyki, tylko dlatego, żeby więcej ludzi mogło trafić na te treści i wykorzystać je w własnym życiu z pożytkiem. Tutaj roz, rozczulił mnie nie, niemalże jeden z Was oglądający ten kanał, Damian, który mi napisał na Facebooku, że szkoda, że nie mam Patronite'a, bo on już sumę pieniędzy przygotował, <laughs> jest gotowy mi ją wpłacić, tylko że no nie wie gdzie i, i jak. Słuchaj Damian, jestem Ci bardzo wdzięczny. Wiadomo, jak to jest z pieniędzmi. Pieniędzy nigdy dość i zawsze się przydadzą, natomiast to nie tak ma działać u nas. Najlepiej, najlepszą rzecz, którą mógłbyś zrobić, to wykorzystać te pieniądze i zrobić coś z tymi pieniędzmi dla siebie, żebyś ty sam wzrósł, żebyś ty sam nabrał mocy, dlatego że w momencie, kiedy ty nabierzesz mocy i wszyscy wy, którzy jesteście na tym kanale, którzy oglądacie i tworzycie tą siłę i tą jedność z nami mentalną, jeżeli my będziemy mieli takich ludzi koło siebie i będziemy takimi ludźmi otoczeni, którzy mają dobre kwalifikacje, którzy mają dobre wartości, są zorientowani na dobre cele i którzy są silni w tym, na co są zorientowani, silni własnymi środkami, nie moimi, ani ja waszymi, tylko każdy jest silny własnymi środkami i stoi twardo na własnych nogach, to wtedy my jesteśmy naprawdę zdrową, silną społecznością, która może coś zrobić i która może zmieniać ten świat na lepsze, do czego Was oczywiście zapraszam i staram się Wam w tym pomagać, jak mogę. Także piszcie śmiało, komentujcie, oglądajcie, dzielcie się wiedzą, dawajcie za darmo. Jeżeli ktoś potrzebuje, to dzielcie się z nim, ale przede wszystkim rośnijcie Wy, po to, żeby ta nasza idea mogła znaleźć odzwierciedlenie w świecie rzeczywistym i żeby kolejni ludzie również uwierzyli, że tak można i że tak da się żyć. Dzięki jeszcze raz serdecznie.